E, Ja myślałam, że pani może mi powiedzieć, czy y, jak mogę nadać tą paczkę.
Nie, dlatego, że... A skąd ja mogę wiedzieć, jaką ma pani umowę zawartą? Ja nie zawierałam umowy z D P D, jeżeli chodzi o, o, o pani osobę, prawda? Ja wiem, jakie ja mam prawo. Ja mam takie prawo, że przychodzi do mnie klient, ja mogę od nie, ja biorę od niego paczkę i wysyłam, prawda? Jeżeli klient chce, żebym ja do niego przyjechała, ja przyjeżdżam, pobieram za to gotówkę, bo ja przyjeżdżam po to, prawda? A, a więcej to ja nie wiem, czy kurier może od pani zadać, to musi pani się z D P D o, o, o ten, tam gdzie pani jakieś te umowy podpisywała z tym, a, a nie z, z pracownikiem takim jak ja, no. Skąd ja mogę wiedzieć, jakie ma pani tam uprawnienia w D P D?
E,
Nie mam pojęcia.
e, No dobrze, ale to pani powiedziałam, że dzwoniłam na infolinię, tak?
No i co?
Pan po...
No i oni powiedzieli, że co, że, że może pani nadać. No to ja czekam na, na panią i pani nadał mnie tą paczkę.
<laughs> Przepraszam. Tak, ale y, chodzi mi o to, że tak, że po pierwsze nie wiem, jak mam nadać list przewozowy, tak, czy mogłaby mi pani mm, chociaż powiedzieć, tak, czy mogę u was dostać taki list przewozowy, czy mogę, czy mam go wystawić elektronicznie, czy jak to wygląda, robię to pierwszy raz.
Elektronicznie. No jeżeli ma pani umowę podpisaną z D P D, prawda, to pani elektronicznie to wystawia, przynosi pani paczkę do mnie i już gotową, prawda? Jeżeli pani ma podpisaną umowę z D P D, jeżeli pani jest taką klientką, która nie ma podpisanej umowy z D P D, przychodzi pani do mnie paczką samą, a ja panią dalej obsługuję, bo za to pobieram pieniądze.
No tak, tak, ale, ale nie, pani mnie nie rozumie.
No.
No dobra, nieważne, no dobra. Mm, dziękuję za, y, za pomoc.
Proszę uprzejmie. Dziękuję.
<laughs> Do widzenia.